Cześć, witam Was Rafał. Chciałbym Wam dzisiaj przedstawić kilka ciekawych aplikacji mobilnych dla kierowców zawodowych na smartfony z systemem Android oraz iOS Apple. Jak wiadomo, jest tego mnóstwo po tak zwane czarne skrzynki. Są to najciekawsze, subiektywne moje propozycje kierowcy zawodowego, które uważam za bardzo przydatne na naszych smartfonach. Dodam jeszcze, że aplikacje są aktualizowane, jak również rozwijają się, pojawiają się nowe, ciekawe aplikacje, które warto polecić. Tak więc wpis ten będzie stopniowo aktualizowany w miarę możliwości, a link do niego znajdziecie oczywiście pod filmem. Pierwszą aplikacją, którą chciałbym Wam polecić, jest aplikacja Kierowca za granicą, współtworzona przez Główny Inspektorat Transportu Drogowego oraz Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Znajdziemy w niej informacje dedykowane kierowcom wykonującym międzynarodowy transport drogowy oraz informacje z zakresu pomocy konsularnej. Dzięki aplikacji również dowiemy się, jak możemy udzielić pierwszej pomocy. Truck Parking Europe, największa darmowa europejska platforma z parkingami oraz opisem w tym segmencie. Wybór parkingów według naszych preferencji, bardzo czytelna mapa. Dzięki tej aplikacji mamy możliwość również uiścić opłaty za parking. Rasta App, kolejna przydatna aplikacja na smartfony, tym razem dla kierowców jeżdżących na terenie Szwecji. Wskaże nam dobre miejsca parkingowe, stacje paliw, zaplecze dla kierowców z prysznicem, pokoje hotelowe, dobre jedzenie. W aplikacji znajdziemy również strzeżone i płatne parkingi na terenie Szwecji. Dzięki niej również mamy możliwość wyrobienia sobie karty rabatowej, zarówno kierowcy samochodów ciężarowych, jak i autobusów. Dzięki tej karcie na wszystkich obiektach firmy Rasta mamy rabat 20% na jedzenie oraz na hotel.
Transparking, kolejna aplikacja z parkingami. Dzięki niej, tak jak w większości aplikacji tego typu, w standardzie mamy możliwość oceny parkingu, edycja. Dużym plusem tej aplikacji jest to, że korzysta z niej wielu polskich kierowców i co ciekawe, mamy w niej również możliwość sprawdzenia stanu zajętości parkingu w czasie rzeczywistym. Fernfahrer Autohof, kolejna aplikacja parkingowa, dostępna również w języku polskim. Ustawienia, preferencje tak jak w pozostałych aplikacjach, czytelna, przejrzysta. Na uwagę zasługuje fakt, że po ustawieniu preferencji znajdziemy w niej również wykaz ramp do odśnieżania ciężarówek na terenie Niemiec. Fuelio, paliwo i koszty. Kolejna świetna aplikacja stworzona przez Polaków. Dzięki niej mamy możliwość sprawdzenia ceny paliw wzdłuż trasy, którą się przemieszczamy, lub w najbliższej okolicy. Z Fuelio na chwilę obecną korzystają kierowcy z wielu krajów. Aplikacja została przejęta przez słowacką firmę Sygic i jest w dalszym ciągu rozwijana. eTool jest to aplikacja, dzięki której możemy opłacić winiety online na takie kraje jak Litwa, Łotwa oraz Estonia. TD Up Truck, aplikacja stworzona z myślą o nas, kierowcach zawodowych, którzy jesteśmy szczególnie narażeni na różne groźne i niebezpieczne sytuacje podczas naszej pracy w transporcie międzynarodowym. Dzięki aplikacji w razie niebezpieczeństwa napadu, problemów zdrowotnych czy awarii poprzez trzy szybkie kliknięcia mamy możliwość powiadomienia kierowców w okolicy, którzy korzystają z tej aplikacji. Jak zapewne się domyślacie, skuteczność tej aplikacji jest zależna od ilości użytkowników, którzy z niej korzystają, także zachęcam.
ADR Tool 2019, zarówno w wersji płatnej, jak i darmowej, jest to kolejna edycja cenionej na świecie aplikacji mobilnej o towarach niebezpiecznych ADR. Nowa odsłona aplikacji to m.in. możliwość wpisywania notatek do każdego numeru UN znajdującego się na liście ładunkowej, możliwości edycji, usuwania oraz wpisywania własnych niezbędnych informacji. Navilu od BASF jest to aplikacja dedykowana dla kierowców cystern, ale i nie tylko. Jest dostępna również w języku polskim. Przeznaczona jest dla kierowców przemieszczających się po największym na świecie chemicznym kompleksie w niemieckiej miejscowości Ludwigshafen. Po wprowadzeniu numeru załadunku bądź rozładunku aplikacja poprowadzi nas dokładnie w wyznaczone miejsce. Aplikacja kierowcy SendGeo jest przeznaczona dla kierowców i przewoźników obsługujących przewozy ewidencjonowane w rejestrze SENT. Truckfly, kolejna aplikacja parkingowa, tym razem polecili mi ją kierowcy z Francji, gdzie sprawdza się doskonale. Parkingi, restauracje oraz świetne oceny miejsc. Google Maps. Tej aplikacji chyba nie trzeba nikomu specjalnie przedstawiać. Nie jeden zawodowy kierowca docenia ją w sytuacji, gdy potrzebujemy sprawdzić rzeczywisty ruch online, dokładną lokalizację firmy, na przykład na terenie Włoch, oczywiście Street View i widok satelitarny.
Blitzer jest to odpowiednik naszego polskiego Janosika. Aplikacja powiadomi nas o fotoradarach. Około 4 milionów aktywnych użytkowników na terenie Niemiec, informacje w czasie rzeczywistym, stacjonarne pająki, fotoradary, wypadki, zatory drogowe i wszelkiego rodzaju niebezpieczeństwa na terenie Niemiec. Co warto zaznaczyć, aplikacja jest niezgodna z niemieckim prawem, także używając ją robimy to na własną odpowiedzialność. Janosik Antyradar, korki, nawigacja, kamera, baza radarów w całej Europie. W Polsce kilkumilionowa baza aktywnych użytkowników sprawia, że aplikacja jest znakomitą alternatywą dla CB Radia. Ja osobiście cenię aplikację za możliwość zgłaszania i informowania o zepsutych lub zatrzymanych autach na poboczach dróg. Jest to bardzo przydatna informacja dla kierowców zawodowych. Delegacje kierowcy. Kolejny przykład aplikacji stworzonej przez kierowcę dla kierowców. Głównym celem tej aplikacji jest ułatwienie rozliczeń zarówno po stronie kierowcy, jak i przedsiębiorcy, przekraczanie granic, załadunki, rozładunki, tankowania, dane dotyczące czasu pracy. Bardzo ciekawa aplikacja, więcej info znajdziecie we wpisie. Citadin, kolejna bardzo przydatna aplikacja, z którą również zapoznałem się dzięki kolegom kierowcom z Francji, dzięki specjalistom z DIRIF, zespołom interwencyjnym, kamerom, czujnikom powiązanym z infrastrukturą drogową. Otrzymujemy informacje o natężeniu ruchu, remontach, również tuneli, wypadkach i innych utrudnieniach drogowych z przybliżoną dokładnością nawet do 15 minut. Aplikację docenią przede wszystkim kierowcy przejeżdżający przez Paryż, gdzie jak wiemy częste remonty dróg i tuneli odbywają się nocą. Tłumacz Google, bardzo przydatna aplikacja podczas zagranicznych podróży, posiada możliwość tłumaczenia kilkudziesięciu języków również offline po pobraniu pakietów językowych. Z ciekawych funkcji to tłumaczenie mowy w czasie rzeczywistym, tłumaczenie konwersacji, tłumaczenie tekstu ze zrobionych zdjęć lub od niedawna dostępna funkcja tłumaczenie tekstu live po skierowaniu kamery na dowolny napis.
WhatsApp Messenger, świetny i obecnie bardzo popularny komunikator, no i alternatywa dla innych aplikacji, tak zwanych zamulaczy. Z grzeczności oczywiście nazw nie będę wymieniał. Sygic Mapy Offline. Jest to darmowa nawigacja GPS, jedna z lepszych darmowych aplikacji w tym segmencie. Warto ją mieć na telefonie, chociażby ze względu, gdyby padła nasza główna nawigacja. UFG na wypadek. Aplikacja skierowana jest do osób poszkodowanych w kolizji lub wypadku. Dzięki niej mamy możliwość bezpłatnego sprawdzenia, czy pojazd sprawcy ma wykupione ubezpieczenie OC. Aplikacja krok po kroku przeprowadzi użytkownika przez wszystkie czynności, takie jakie należy wykonać, aby odpowiednio zabezpieczyć miejsce wypadku, przy okazji szczegółowo dokumentując całe zdarzenie. Posiadaczom pojazdów aplikacja pomoże zarządzać polisami, jak również pomocą assistance oraz terminami badań technicznych. Currency, łatwy przelicznik waluty, bieżące kursy wymiany dla ponad 180 walut, ulubione ustawienia i możliwość szybkiego sprawdzenia bieżącej ceny, na przykład podczas zagranicznych zakupów. Ja akurat spośród wielu aplikacji używam tą konkretnie, ponieważ jest prosta i łatwa w obsłudze, także polecam. Bankomaty.pl jest to kilkunastotysięczna baza danych bankomatów na terenie Polski. Jeśli chodzi o zagranicę, polecam aplikację ATM Finder, którą również znajdziecie we wpisie.
AccuWeather, jedna z najlepszych aplikacji z pogodą dostępnych w Google Play, zarówno na system Android, jak i na system iOS Apple. Co warto dodać, z bazy danych tego programu korzysta również większość pogodowych aplikacji zainstalowanych na naszych smartfonach. Eurowag, aplikacja z bazą danych stacji paliw oraz dedykowaną infrastrukturą. DKV App, wszystkie stacje związane z obsługą paliwową, jak i serwisową, no i oczywiście świetna mapa, na której znajdziemy najbliższe miejsce, gdzie zatankujemy na popularną DKV-kę. Zakazy jazdy dla ciężarówek Bans for Trucks. Niedawno odkryłem tę aplikację w Google Play. Autorzy, jak twierdzą, zamieszczają zakazy przedstawione przez BGL, niemieckie Zrzeszenie Przewoźników. Ja natomiast póki co korzystam jeszcze ze strony Traffic Ban, ewentualnie z wtyczki, którą również znajdziecie na moim blogu. Mam nadzieję, że te kilka aplikacji, które zamieściłem, okażą się dla Was przydatne. Jeśli znacie jakieś inne ciekawe aplikacje warte polecenia, które ułatwią pracę nam, kierowcom zawodowym, dajcie znać w komentarzu. Póki co ja Wam życzę szerokości, przyczepności i pozdrawiam.